Czy wojna może być czymś dobrym? Patrząc na fakty, można by powiedzieć, że tak, dlatego że chociażby w czasie drugiej wojny światowej było wielu bohaterów. Wzmocnił się też duch patriotyczny. Z drugiej strony jednak pamiętamy słowa Jana Pawła drugiego, który mówił: nigdy więcej wojny. Nigdy znaczy naprawdę nigdy. I nie można tego usprawiedliwiać wzrostem duchu, ducha patriotycznego czy czasem, w którym rodzą się bohaterowie. Podejmujemy ten temat w Przewodniku Katolickim, dlatego że rozgorzała dyskusja wokół Muzeum drugiej Wojny Światowej w Gdańsku. Ta dyskusja jest właśnie wokół języka, wokół sposobu myślenia o wojnie, o drugiej wojnie światowej. Wydaje się nam, że stanowisko może być tylko jedno ze strony Kościoła, ze strony chrześcijan. Nigdy więcej wojny. Papież Franciszek uczy nas tego ewangelicznego sposobu myślenia i mówienia o wojnie. Chociaż w przeszłości, w podręcznikach historii języka polskiego może też mówiliśmy o pokonaniu wroga, dlatego że ktoś nas zaatakował. Tak papież Franciszek mówi, mówmy raczej o obronie. Czujemy się jako chrześcijanie zmuszeni do tego, żeby się obronić, ale nie atakować i nie nominować nad drugim człowiekiem. Zachęcam do lektury Przewodnika Katolickiego.